Cześć, siemanko, z tej strony Oczami Rolnika. Dzisiaj jesteśmy dalej na tym 5-hektarowym polu i uprawiam to ściernisko tutaj takim sprzęcikiem. 60 i agregat 220, znaczy się kultywator 220 z wałkami. Tak to wygląda. Ustawiłem go tak, żeby robił takie, jak widać, szpury. To jest na zimę lepsze. Woda tam będzie stać, znaczy się może nie stać, tylko będzie sobie tak spływać. Tak wygląda żytko. <laughs> Trochę się po żytku przejdziemy. Ścieżki robiłem pierwszy raz na tym polu i tak wyszły nawet nie najgorzej. Tylko tutaj mnie coś niepokoi, bo są takie żółte placyki. O, tak jak tutaj na przykład. Ale nie wiem, co to może być. Tutaj teraz jest odmiana Horyzo. Jeszcze tej odmiany nie miałem, ale jak na razie bardzo ładnie. Podoba mi się. Od siewu minęło około 19 siałem, albo 20 czy 22, coś takiego. Około 20 października było siane, czyli 2 tygodnie po siewie. Tak wygląda żytko. I tutaj jest obornik dany. Idzie ta bruzda tu. Może nawet tam kawałek dalej jeszcze. To pole tutaj, czyli całe 5 hektarów, ale żyta mam tutaj 3 hektary i około 40-50 arów. Tutaj teraz pewnie nic nie będziecie widzieć, bo jest dużo liści. Ma wyrzucane. No ale podoba mi się to nawet. Tylko coś ze ścieżkami chyba porąbałem. Tam dwie ścieżki są zrobione za często. Ale dobra. Jakoś, żeby rozsiać nawóz, tutaj pójdzie jedna dawka, tylko większa, 300 kilo. Taki nawóz, nie wiem, czy ktoś kiedyś miał Saletros Ultra 27. Nowy ruski nawóz. Myślę, że się sprawdzi, bo opinie ma dobre. Kurde, taki dzień dzisiaj brzydki, pada co chwilę.
No i tutaj tak, pod owies będę dawał ultrę ósemkę w dawce 200 kg na hektar ponad. I będę jeszcze dawał później po 150 kg tej ultry 27. I to by było na tyle z nawozów. Pryskać to będę wszystko raz dolistnie, mocznik, siarczan, może jakaś odżyweczka, a resztę później jeszcze będę pryskał na chwasty, chociaż nie wiem, czy wszystko zależy. Gdzie będą chwasty, to będę pryskał, a gdzie nie, to nie. Tutaj ten blady taki kawałek, co widzicie, to uprawiałem pod żyto, to sobie przejechałem. Ale że już nie miałem czasu, było poza tym ciemno. Stwierdziłem, że przyjadę jeszcze później trochę. Dużo mi tu nie zostało, jeszcze hektar niecały i to wszystko będzie. Podoba mi się żyto. Przedtem mieliśmy poznaniaka i po poznaniaku to było... Szpary były takie i mi się to bardzo nie podobało. Teraz mamy nowy siewnik i mi się to podoba. Tylko że kurde, nie wiem, czy trochę nie za rzadko to posiałem teraz, ale chyba nie. Jeszcze powschodzi coś pewnie, bo to dopiero 2 tygodnie. Powinno być dobrze, jak nie, to będę miał nauczkę i będę siał gęściej trochę. Ziemia tutaj jest wywapnowana, jak i tu, tak i tu. Po 6 ton na hektar. Tutaj ten obornik, co ostatnio przywoziłem. Dobra, to będzie wszystko. Do następnego, na razie.